Dobra, siemano! Z tej strony Depsor jeden dwa dwa i dzisiaj no... Y, jestem z Domarim jeden. Y, go nie będzie słychać, bo za głośno jest. Y, dla mnie jest za głośno i wtedy mnie nie słychać, więc... Y, <laughs> teraz chyba się biję z bratem. Dobra, ym, dobra, przechodźmy do rzeczy. Tutaj jest spawn. Y, właśnie tutaj mamy tą wodę, zaskakujemy stamtąd. Jak wpiszemy ukośnik spawn, to nie wiem dlaczego. Ale to nas gdzie indziej. No właśnie, dziwne, nie? E, jakby co, pogorszcie sobie... Nie wiem, mikrofon. Co ja mówię? Mikrofon. Jakieś rzeczy, coś tam macie, nie wiem, słuchawki, coś. E, właśnie, mm, tutaj jest kula i dziwne, że tutaj nas respawnuje, jak się spawn, a tam chyba jest spawn. Nie, nie rozumiem właśnie tego. Piszcie jak coś ten. E, tutaj mamy chyba adminu. To jest jeden z adminów, to wiem. Tutaj jeden gdzieś był. Dobra. I tutaj mamy... I jeden chyba ten jest bez skina. Dobra, I P będzie w opisie. I jeśli się podobało, piszcie w komentarzach, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i ty, dobra, I P będzie w opisie. Nie będę przedłużać. Narka. Z tej strony był Depsor jeden dwa dwa. <laughs>